piętnaście procent plus pięćdziesiąt punktów magii i regeneracja przyspieszona o sto procent. O żeż kurwa. Wiecie to, co to oznacza? Z takim strojem, z taką kombinacją strojów jak... E, nie, źle, nie pokazałem wam tego jeszcze. Z taką kombinacją strojów ma zwiększoną regenerację many o dwieście procent. dwieście jebanych procent. Czy wy to sobie wyobrażacie? dwieście procent! Zobaczymy, czy mogę mu coś dać.
Jesteś dla... Jasne. Możesz mi wręczyć tyle złota, ile uważasz za słuszne.
Szatę arcymaga chciałbym ci dać. Nie, sorry, zbroję elficką bym ci chciał dać. Dam radę? Tak. Doj. Dalej jest za ciężko. Co ci mogę jeszcze dać? Szatę arcymaga ci za chuja nie dam. Broń jakąś? Ile ty w ogóle uniesiesz? Co, co, jak chcesz, żebyś tylko na przykład jakąś sztabkę uniósł? No albo jeszcze weź e, coś, co waży jeden. Dasz radę? O, dobra. Na styk.
A więc prowadź.
Ale kozacko wyglądam. Teraz to jest fajna kombinacja strojów. Strzeliłem sobie ogólnie fotę, jak wychodziłem z tego, z tych dungeonów, to sobie strzeliłem fotę mojej postaci, strzelę sobie jeszcze raz. Pyk. Zapisano zrzut ekranu. Ja muszę to wypróbować. Płomienie na dwie łapy. Jedziemy. Patrzcie, jak na kurwie odzyskiwanie! Patrzcie, zużyję to, zużyję. Już jest pełna. Holy fucking bitch. Jebać zbroję elficką. Kula ognista. Patrzcie, jak nadupca ta mana. Już prawie jest cała. Już trzy czwarte. Mam dwa przedmioty, które zwiększają regenerację many o sto procent. sto jebanych procent. Fuck me. Z taką regeneracją to ja olewam zbroję, to ja mogę, kurde, rzucać sobie kamienne tarcze i buffy na siebie z taką częstotliwością, że mi niepotrzebna żadna zbroja. Holy bitch. Mogę się leczyć jak pojebany. A wygląda kozacko. Nie, no. Uuu. Zobaczmy. Inwentorium moje. Mam kasę na domek. Hehehe. Ludzie, dzięki tym questom wszystko się idealnie układa. Zobaczmy, co mamy w kwaterze arcymaga. Czy tutaj nie ma czasem w chuj przedmiotów, które ja mógłbym wykorzystać? Jestem arcymagiem. A to jest mój pokój? To są wszystko moje rzeczy? To są chyba wszystko moje rzeczy. Gablota jest moja, dokładnie. Dawaj mi klejnoty duszy. Oje, moje łóżko, mój kufer, mój zwitek papieru, mój niezwykły klejnot. O kurwa, wszystko jest moje. Jebać domek, nie potrzebuję domku, tu mam domek. Jest co prawda w takich bardziej mroźnych klimatach, ale mam tu wszystko. Mam laboratorium, mam miejsce do zaklinania, jakieś kurwa ogrody. Ale mam tu zajebiście dużo składników alchemicznych. Dobra, muszę się przeprowadzić tutaj.
Zbieramy wszystko ładnie. Ciekawe, czy będzie rosło. Jak będzie rosło, to ja pierdolę, to zajebiście. Jezus Maria, ale się na tym obłowię wszystkim. Jakieś purpurowe gówna. Ciekawe, jeżeli to wszystko odrasta, no to to jest po pierwsze zajebisty pomysł, po drugie wszystko jest teraz zajebiste, jestem arcymagiem, wyglądam jak boss. Tutaj w ogóle jakieś winogrona Yangtzy. Wszystko to jest olbrzymi porost, winogrona, winogrona, kolejne winogrona, jeszcze więcej winogron i olbrzymie porosty i kolejne porosty. Idę to wrzucić do mojego łóżka. Tu są, to wszystko jest moje, dziwki. Dobra, przeżywam to za bardzo, ale ludzie, patrzcie co mam, ale zajebistym. Jej, jestem arcymagiem. Kufrze, daj mi złoto, a weź wszystkie moje składniki. Spamujemy era. Era i entera. Jest więcej niż pięć, to trzeba kliknąć Enter, żeby potwierdzić ilość oddawanych przedmiotów. Idealnie. To mogę wypierdolić. No i ma pięć tysięcy, których nie muszę na nic wydawać. Tada! Krasnoludzki sztylet. Buty, buty. Co ja tutaj jeszcze mam? Bo na pewno jest tu więcej. O kurwa, ile kamieni. Widzicie? Bawiłem się kiedyś w kra- kradziejowanie tego, a teraz to po prostu wszystko jest moje. Spierdalaj mi z tą czaszką. Co mam w dużym worku? Cztery kapusty. I to wszystko jest moje. <laughs> Ale se narobię eliksirów. Uuu! Skoczę sobie tutaj, żeby mieć lepszy widok na te wszystkie pierdoły. Nie będę na pewno robił mikstur na randoma. Obczaję sobie w internecie, jak te mikstury się prezentują. Je, ile ja tego mam. Sweet! Wszystko jest moje. Już mam za duże obciążenie. Czosnek to jest alchemiczny, a alchemiczny. Weź wszystko, co ja się będę. Muszę tylko dojść do łóżka teraz. O ja pieprzę. O ja pieprzę. Wszystko jest moje. Wampirze pyły, wszystko. God damn! To jest jeden z najlepszych odcinków do tej pory. O fuck, wziąłem jakąś miskę drewnianą. Paluch giganta. Ektoplazma, pióra wiedźmokruka. Czaszki nie potrzebuję akurat. Skrzydło księżycowej ćmy, czerwone jabłka, które przywracają dwa punkty zdrowia. To takie przywracanie, to co możesz wsadzić w dupę. Grzyby, kosz, po co ja wziąłem kosz? To są jakieś jabłuszka, bimber, chleb, buty, buty, nakrycie głowy, niepotrzebne mi to gówno. A tu jestem mistrzem teraz, arcymagiem. Dziwko.
Kufer. Eee, tak. Załóżmy, że ten kufer będzie na składniki. Tylko i wyłącznie na składniki, żeby mi się nie popierdoliło potem wszystko. Ale ja tego mam, Jezus Maria. O nie, wrzuciłem tu jakieś dwie pierdoły. To już tego nie znajdę, chyba że tak przejrzę na szybko. No, Księga Czarów. Weź. Będę po prostu patrzył po obrazku, bo to jakąś książkę tam wrzuciłem przez przypadek. Lecę strzałkami i nic nie zauważyłem. No to gorzej ze mną chyba. Jakieś skrzydełka, gówno, gówno. Gdzie ta książka? Nie ma. No, czy jej nie wrzuciłem, czyli chyba tylko jedną rzecz tam jebnąłem. Dobra, tu mam składniki. Muszę to bardzo dobrze ogarnąć, bo jak to wszystko zapomnę, to po mnie. Paski skóry, jak miło, i skóra jeszcze. I ma zbyt duże obciążenie. What the fuck? Dobra, oficjalnie tutaj do tej szafy wylądują jakieś tam ubrania i tak dalej. Tutaj będę w ogóle te buty, to wypierdalaj mi z tymi butami. I z tym syfem też. Na stolik, o jak pięknie. Jeszcze te na stolik. To ma jakiś w ogóle bonus mają. <gasps> Ile one są warte? Kurwa, podnoszę je. Mają jakieś buffa na sobie. Co wy tutaj macie? Strój. Buty. Zwiększa odporność na porażenie o czterdzieści procent. O ja jebie. To jest dobra, to jest w chuj dobra rzecz. Przeszukaj szafę. Złoto, to, to... No dobra, zaraz to wywalę. Mikstury wszystkie muszę tu wdupcyć. Dekokt oddychania pod wodą. Wdupcajcie się tu. Bla, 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 bla. Ile? Siedem. No i dalej ładuj. Ale ja mam tych, tych. Ja cię pierniczę. Dobra, wszystko wzięte. Tutaj ta szafa będzie na przedmioty, które będą się zaliczały do broni i tak dalej. Czyli mm, kostur, nie, to chcę umieścić. Kostur, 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 kostur. Laska Magnusa ja sobie zostawię, może to będzie dobra do walki. Ileż tam jest potrzebna? Tutaj. <laughs> dwadzieścia pięć procent. Pchi. To wszystko na razie tutaj ten i ewentualnie to posprzedaję wszystko, ale ja muszę znaleźć najpierw kogoś, kto za jakąś dobrą cenę mi to kupi po prostu. Diadem maga ma coś lepszego. Bla. To jest wszystko na sprzedaż. Ja się w końcu zbiorę i pójdę to sprzedać, nawet nie na waszych oczach, nie konkretnie, na przykład poza nagraniem jakoś. Fragment amuletu, mam coś lepszego. Aha, to jest do jakiegoś questa, okej. Srebrny naszyjnik to też idzie tam. Cztery srebrne pierścienie, holy fuck. Trzy takie pierścienie, talmorska szata, pierścień, złoty pierścień, złoty pierścień z szafirem. Dobra, tu się pozbyłem tego. Zwoje se zostawię, bo to mi nic różnicy nie robi. Może zjem to wszystko, bo to i tak jest gówno raczej. Norski miód.
Nie, dobra, nie będę tutaj wrzucał taki, takiego syfu. Różne. Ouu. Klejnot, ale ja mam klejnotów duszy. Ich na pewno nie będę wywalał. One się ciągle przydają. Najpierw wezmę i zrobię sobie tu gdzieś jakiś śmietnik. Na przykład tutaj. Nie no. Wywalę po prostu byle gdzie. Like a boss. Tutaj na przykład wejdę. Co tutaj mamy u góry? Skyrim. O, patrzcie, jaki trik zrobię. Wyjdę tutaj i to wszystko po prostu wypierdolę na środku. Z tych moich różnych inwentorium. Różne. Ametysty w żadnym wypadku. Patrzcie, ile ja ich mam, przecież ja zarobię na to nawet jak podyszę, no to sto pięćdziesiąt, dobra, to mało. E, upuść, upuść. Plus są klejnoty duszy, granaty nie, kieł horkera. Upuść, mamutę jest do sprzedania, kosz upuść, krowia skóra do garbarstwa. To jest jakieś gówno. Trzy niezwykłe klejnoty mam. Muszę iść tego questa zrobić jakoś. Jakość, jakoś. Co ja gadam? Pochodnia usuń z ulubionych, nie używam jej w ogóle. Aha, to są fragmenty klejnotu duszy. To wypierdalać. Tu mam klejnoty duszy, puchar niepotrzebny, to jest ważne. To też rudy, to se wszystko pójdę do pieca, jak mi pozwoli. Skóra, smocza kość to na sprzedaż. pięćset są warte. Eee, szafir, szmaragd, sztabka, sztabka. Będę leciał klawiaturą. Wytrych. Zapasy klimeka, zwitek papieru. Dobra, wyrzuciłem parę rzeczy. Jak ja ten kosz niby przy sobie miałem? To jest pytanie odwieczne moje. Gier na silniku takiego kwatera arcymaga. A no. Kwatera arcymaga, suczki. Jest moja. Tam jest moje łóżeczko. To wszystko jest moje. Moje, moje. Hmm. Dobra, jaki mam udźwig w ogóle? Przedmioty dwieście sześć. To mam jeszcze tu sporo rzeczy, których nie potrzebuję, szczerze mówiąc. Tutaj najwięcej. Dobra. W takim razie, skoro tu już mamy wszystko załatwione, mamy zrzucone te rzeczy, to ja w tej chwili wybiorę się do najbliższego znanego, znaczy nie najbliższego, to znaczy odległości nie mają zbyt dużego znaczenia w sytuacji, kiedy mogę używać fast travela, nie? Dlatego też udam się do Białej Grani. I w Białej Grani sobie pójdę tam do kowala, poprzetapiam te różne gówna skóry, poprzerabiam na skóry i, i tak dalej. Tego mapa... Kurde, tutaj mam domek, na, na końcu świata, w dupie świata mam domek. Muszę pamiętać, że tutaj jest smocze to gówno. To się będę musiał jakoś wspiąć tutaj. To się tam wybiorę może w następnych odcinkach, bo teraz to przetopię to wszystko, przegarbaruję i dam sobie spokój na dzisiaj, bo już jest co nieco nagrania. Muszę to jeszcze zrenderować i powrzucać. Będzie parę, paręnaście odcinków. Dobra, tutaj są najlepsze warunki do robienia tego wszystkiego.
Potrafisz wykonać zleconą robotę. Podoba mi się to.
Różne paski skóry.
Wykonam najpierw te trzy skóry. Pasków nie będę robił. Dobra, czyli pozbyłem się krowiej skóry. Niewiele. Mam też piec hutniczy. Czy mogę coś stworzyć? Malachit sobie stworzę. Sztabkę złota sobie stworzę. Jeszcze sobie odpalę moją transmutację ulubioną. Która powinna być... Aha, to nie jest alfabetycznie. No to zajebiście. Gdzie jest transmutacja? Nie, nie mam tutaj transmutacji. No to I... Nie, P. Pierdoli mi się. P jak pierdoli. Przemiana. Transmutacja na dwie łapy. Rooo, transmutuj. Nie mam rudy, którą można by przemienić? Jak to? No to moja podróż była opłacalna.
Mam tu parę niezłych egzemplarzy, jeśli interesuje cię zakup.
A zdupcaj.
W środku jest ich jeszcze więcej.
Nie potrzebuję waszych egzemplarzy. Jestem arcymagiem, suko. Mógłbym mu kupić jakąś lepszą zbroję, szczerze mówiąc. Nie wiem, jaką ma teraz.
Nie twierdzę, że...
Co masz na sprzedaż?
Rozejrzyj się.
Eee, tak, tak, tak. Strój. Kurde, ten interfejs.
Hmm, miecze, hełmy, praktycznie wszystko, czego zapragniesz.
Strój. Elfi hełm lepszego strzelectwa. What the fuck? Elfią zbroję mam. Co ty do mnie tutaj? Dobra, dla tego gościa będzie, jak już coś, to ciężki pancerz na pewno i nie masz... You don't have shit, bitch.
Zajrzyj do sklepu, jeśli będziesz czegoś potrzebował.
You don't have shit. Ojej. Dobra, moi drodzy. Zapiszę sobie w tej chwili grę i będę kończył. Mam nadzieję, że się wam podobało. Ja uważam, że dzisiejsza moja wyprawa do Skyrim, moja i oczywiście arcymaga Oziego, była niesamowita. Skończyliśmy z takim właśnie setem założonym na nas po problemach ze Smoczym Kapłanem, które udało się mi rozwiązać i Oziemu, i oczywiście Stenwarowi. Nie możemy zapominać jego udziału w tej walce, bo ciągle wracał do życia i go tam napierdalał.